Cześć dziewczyny, witam Was bardzo gorąco w kolejnym filmie i dzisiaj witam Was szczególnie gorąco, ponieważ nagrywam to czwarty raz. Jeżeli teraz się nie uda, to po prostu tego filmu nie będzie. Wreszcie mi Jarek pomógł, ponieważ nagrywałam najpierw sama i nic mi nie wychodziło. Słuchajcie, jestem beztalenciem technologicznym i teraz dopiero Jarek przyjechał z pracy i mi pomaga, więc mam nadzieję, że będzie już ok. Oprócz tego, że przychodzę dzisiaj do Was z nowym pudełkiem beGlossy oraz rozdaniem konkurs, to przychodzę do Was również z nową fryzurą Alicja Czarodziejka w nowym wydaniu. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, ale oczywiście tyle ludzi, ile opinii. Jeżeli Wam się nie spodoba, to piszcie śmiało. Mnie to na pewno nie będzie ruszać, ponieważ ja wiem, jak wyglądam. Mi się podoba, ważne, że mi, Jarkowi i mojemu najbliższemu otoczeniu się podoba, natomiast Wy wyraźcie po prostu swoją szczerą opinię i no i ja chętnie posłucham Waszych, no po prostu opinii. I żeby Wam sprecyzować, to na sobie mam taką... <laughs> Na sobie mam boba, ścięte włosy po prostu z tyłu krótkie, tutaj do przodu coraz dłuższe, ombre zostało to samo. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Napiszcie, czy Wam się podoba, jeżeli nie, to też piszcie, szczera opinia jest mile widziana. I przechodzimy do pudełka. Pudełko wrześniowe, moim zdaniem bardzo udane. I otwieramy. Mamy tak, ogólnie w tym pudełku mamy aż 6 produktów, bo jeden jest dodatkowy i już zaczynamy. Pierwszy produkt jest to Be Pure, jest to serum. Serum do twarzy na jadzie pszczelim z aktywnym nowozelandzkim miodem i peptydami oraz 24-karatowym złotem, które nadaje gładkości i odświeża skórę. 30 ml kosztuje 209 zł, po prostu strasznie dużo, a my mamy tutaj 3 ml. Powiem Wam, że jak na luksusowy produkt to troszeczkę mało tych mililitrów, ale i tak cenię Glossyboxa, że włożyli taki produkt, bo chętnie sobie go przetestuję. Piękny woreczek, bardzo ładnie wygląda produkt i mam nadzieję, że działanie jego będzie podobne, także to powiem Wam w jakimś innym filmie, jak już go przetestuję. Dalej, Benefit, krem pod oczy. Tak, rozświetlający krem pod oczy, który likwiduje cienie pod oczami, fantastycznie nawilża, odpowiedni do każdego rodzaju skóry. Cena 129 zł, 14 gram, a my mamy 3 gramy tutaj. Jeżeli chodzi o ten produkt, to powiem Wam, że ja Benefit uwielbiam, więc po prostu już go kocham, mimo że jeszcze go nie użyłam. Cienie pod oczami mam ostatnio ogromne, w ogóle kupa stresu, stąd między innymi ścięłam włosy, bo mi bardzo wypadały ostatnimi czasy od stresu. Cienie pod oczami mam ogromne, więc chętnie przetestuję. Jeżeli chodzi o ten produkt, to bardzo nieładnie pachnie, ale mam nadzieję, że działanie jego będzie ok. Oczywiście, jeżeli będzie to dobry krem, to w niego zainwestuję, bo Benefit ubóstwiam za samą firmę. Także Benefit. Jedziemy dalej. Isis Pharma. Około 85 zł, 30 ml.
A my tu mamy 3. My tu mamy 3 i to jest peeling kosmetyczny z kwasem glikolowym, który poprawia wygląd skóry, zwiększa jej elastyczność i napięcie, usuwa przebarwienia oraz stymuluje syntezę kolagenu. Przez pierwsze dni kuracji należy nakładać go na około 5-10 minut, następnie stopniowo wydłużając czas. Jeżeli chodzi o ten produkt, to ja się cieszę, że tutaj coś takiego dostałam, ponieważ dla moją cerę bardzo dobrze działają kwasy i jeżeli produkt będzie dobry, to jestem w stanie nawet te 85 zł wydać. Peeling co jakiś czas jest potrzebny, teraz w okresie letnim, na jesień jak najbardziej. Także tutaj to przetestuję. I dalej mamy tutaj Pantene Pro V, błyskawiczny tonik wzmacniający. Nie cieszę się z niego, już od razu Wam powiem. 21 zł kosztuje pełen produkt i my tu mamy pełen 95 ml. Jest to kuracja w postaci toniku bez spłukiwania, dodatkowo wzmacnia włosy, chroni je przed wypadaniem oraz zwiększa objętość fryzury nawet o 40%. Zawiera witaminę B3 i prowitaminę B5, które wnikają głęboko do wnętrza włosów. Toniki zazwyczaj obciążają mi włosy, czynią, że włosy mam no nie za bardzo tak układające się, a wręcz obciążone, takie przyklapnięte, więc ja Pantene Pro V w ogóle tej firmy nie lubię i nie za bardzo się z tego produktu cieszę. I dalej produkt, z którego się cieszę bardzo, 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 i to jest wydłużający tusz do rzęs i w Rocher. Nie dość, że firmę kocham, tak jak Benefit, to również chętnie przetestuję go. I to jest tak, czarny tusz do rzęs, 360 stopni, doskonale wydłuża i pokrywa kolorem 100% rzęs. Szczoteczka z elastometru, dokładnie je rozczesuje, specjalna formuła zapewnia trwałość do 12 godzin, 42 zł, 8 ml kosztuje. Ja się cieszę z tego produktu, bo kończy mi się tusz, chętnie go wypróbuję. Ostatnio moje rzęsy po tej kuracji Revitalashem są po prostu przepiękne i praktycznie każdy tusz na nich wygląda dobrze. Ale no wiadomo, ważne jest, żeby nam się nie kruszył tusz na oczach, więc na rzęsach, więc ja chętnie przetestuję go i powiem Wam, czy tak jest. 42 zł. Jest to luksusowy produkt, więc plus dla beGlossy za włożenie tego produktu do pudełka. No i ostatni produkt, produkt dodatkowy, to jest to Uriage, balsam do ciała. Lekka kremowa konsystencja balsamu sprawia, że codzienna pielęgnacja skóry jest prawdziwą przyjemnością. Skóra staje się jedwabiście gładka, idealnie nawilżona oraz odżywiona. Mamy tu pół produktu, nie, nie pół. O Jezu, ten kosztuje 79,99 za 500 ml, a my mamy tutaj tylko 50, ale no jest to dość duży prezent i bardzo się cieszę z tego produktu z racji tego, że Uriage uwielbiam i chętnie przetestuję, zwłaszcza że wyjeżdżamy teraz do ciepłych krajów z Jarkiem, więc nawilżenie będzie nam potrzebne. 50 ml do samolotu się <laughs> wmieści, więc bardzo fajnie i z tego się cieszę. Pudełko jest fantastyczne, jak jestem bardzo zadowolona, słuchajcie, z tuszu z Benefitu i z tego balsamu jak najbardziej. A jeżeli chodzi o rozdanie, to identyczne pudełko, z tym, że jeden produkt będzie się różnił, ale jaki to Wam nie powiem, ponieważ troszeczkę się te pudełka różnią.
Będzie dla Was do wygrania i musicie napisać tylko pod tym filmem komentarz, za co cenicie polską jesień, co w niej lubicie, jak się wówczas ubieracie, jaki makijaż wykonujecie na sobie podczas jesieni i co robicie w takie dni, kiedy jest szaro, buro, ponuro, żeby poprawić sobie humor. Także na najbardziej kreatywne i ciekawe komentarze czekam tydzień od dzisiaj. I to wszystko, słuchajcie, prosty konkurs dla wszystkich, nie ma ograniczenia wiekowego, więc mam nadzieję, że jeżeli pudełko Wam się spodobało, to weźmiecie po prostu udział. Ja już kończę, słuchajcie, filmik i bardzo się cieszę, że ze mną wytrwałyście te ileś minut i buziaczki do następnych filmów. Pa, pa!